Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i witam wszystkich w już drugim odcinku z serii Q&A. Więc kolejny raz bez zbędnego gadania przejdziemy do pytań. I pierwsze pytanie, znów drugi raz się powtarza ten sam użytkownik, ale z racji tego, że no dość ciekawe pytanie zadaje, to właśnie jego wybrałem. Więc Laminate zapytał, czy jak będzie SKAF bez paczki, to nagrasz Jestem cheaterem? Jeżeli ten serwer ogólnie powstanie, no to jak najbardziej myślę, że mogę coś takiego nagrać, chociaż wydaje mi się, że SKAF jako SKAF już nie wróci niestety, ponieważ myślę, że on umarł już na zawsze, więc tego tematu nie będziemy ruszać. Co sądzisz o graczu xcandrev? Bardzo fajna osoba, bardzo, bynajmniej dla mnie całkiem spoko ziomal i polecam serdecznie jego kanał, bo gdyby tak troszeczkę, gdyby nie on, to później ten mój kanał by się tak nie rozwinął, jak do tej pory się rozwinął. Także dziękujemy, candrev. Możecie go pozdrowić, możecie mu tam łapki zostawić pod filmami oczywiście. Dobra, przechodzimy do kolejnych pytań i tu jest taka seria od Grzybka pytań, więc Grzybek pyta, dlaczego chciałeś zostać helperem na MCHC? Dlaczego? Ponieważ chciałem spróbować swoich sił tak naprawdę. To jest, pamiętajcie, że jakby odbywanie takiego przez taką, tak powiem, odbywanie takiego stażu na takim serwerze, którym grają tysiące osób, nie tysiącki, powiedziałem dziwnie, tysiące osób i tysiące osób się tam przewija, to jest naprawdę dużo, można nabrać dużego doświadczenia i fajnie można się tam, że tak powiem, odnaleźć w roli takiego helpera, czy też później awansować można na wyższe rangi. Jaki był twój pierwszy serwer, gdzie miałeś rangę? Moim pierwszym serwerem, na którym miałem rangę, jest właśnie ten serwer Skyware, nie wiem, jak to się wymawia do końca. Co do tego serwera to jeszcze wrócę, bo jeszcze tam planuję coś właśnie z tym serwerem działać. Co prawda oni mnie tam trochę nie lubią do końca, tak mi się wydaje, ale to nieważne, o co tam poszło. Jaki był twój serwer, gdzie żałujesz, że masz bana? Że masz tam bana? Szczerze, raz tylko żałowałem, że dostałem bana. Raz w życiu mi się zdarzyło, że żałowałem, że heksowałem i dostałem za coś bana. I to był serwer SKKF-a. To była chyba trzecia edycja, gdzie kopałem sobie diamenty na X-Rayu, bo wtedy jeszcze nie było tego dropu ze stone'a, nie było tych stoniarek, więc kopało się normalnie. No i ja sobie taki tunel robiłem, taki wiecie, nie, że jakiś prosty i od takie nogi na prawo, na lewo, że kopię, że niby sprawdzam, tylko po prostu kopałem proste tunele do diamentów i one były takie powiłe i każdy tunel prowadził do rudy diamentów, więc ktoś tam się do mnie tepnął i wtedy Od razu sobie to sprawdził, że no niestety, ale wpadka. Także tam pierwszy raz dostałem i tam żałowałem, że trochę miałem bana, bo potem nie mogłem grać przez ileś edycji i później dopiero poszedłem po unbana i dopiero wtedy tam zacząłem też pykać. Kolejne pytanie. Widziałeś w real life Candreva aka Kejmila? Tak, no może mogę powiedzieć, mogę wam przedstawić, znaczy nie wiem, jak wam to powiedzieć. Kurczę, trochę się zawiłem. Czy widziałem? Oczywiście, że widziałem, byłem tam w mieście Kejmila, byłem właściwie u jego ekipy. No i spotkałem się z tym jakże znanym i szanowanym youtuberem aka Candrevem. Było to dość ciekawe spotkanie. Chłopaki tam zabrali mnie do swojej galerii z żarciem. No i akurat były dni tam takie, dobra, nie będę mówił, bo zdradzę wam nazwę i będziecie potem mówił jakieś, nie wiem, będziecie go szukać. Nie będę zdradzał, gdzie on mieszka, bo się na mnie obrazi. Ale serdecznie polecam całą ekipę Candreva i jego mafię. Tak jakby. No nie wiem, czy ta mafia się podpisuje pod niego, no ale to nieważne. Całkiem, całkiem spoko ludzie. Czekajcie, bo coś mi się tutaj stało. Dobra. Dlaczego nie poszłeś, czy poszedłeś, jak się mówi? Polacy. Jak się mówi, poszłeś czy poszedłeś? Bo ja nawet nie wiem. Dlaczego nie poszłeś do X-Ray? Kto to jest X-Ray? Nikt mnie... Ja nikogo tam nie znam, że z tych X-Rayów, także jak miałem iść do drużyny, której nikogo nie znałem, a z overów znałem Candreva, więc on mnie tam wkręcił troszeczkę, no i poznałem resztę ludzi. Także no. Dobra, przejdziemy sobie dalej może. Kolejne dwa pytania zadała Bercynka, czyli Wika. Pozdrawiamy Wikę serdecznie. Jaki masz mikrofon? Mój mikrofon, to jest właściwie taki zestawik, można powiedzieć, bo to jest mikrofon MXL 770 bodajże. Tak mi się wydaje, czekajcie, sprawdzę to. Żebym was nie okłamał. Czekajcie, bo teraz sam zgubiłem. Kurczę. Czy to jest 990? To będzie MXL 990. Tak. Tak mi się wydaje. Czekajcie, jest tu gdzieś napisane na tym mikrofonie, czy nie? Tylko MXL.
Czekajcie chwilę, bo sam zgubiałem teraz. Ale tak, to będzie MXL. Czekajcie, bo to jest MXL 990 razem z interfejsem, który jest do niego potrzebny, bo to jest mikrofon na XLR, a nie na USB. Poprzedni, który miałem, to był właśnie na USB. I teraz zmieniłem sobie na XLR i on jest połączony przez kabel XLR właśnie z interfejsem Focusrite Scarlett Solo. Także fajny, fajny, polecam, można sobie też słuchawki wpiąć. I naprawdę fajnie to bangla. Zresztą większość mojego całego setupu jest w opisie kanału, także jeżeli ktoś coś tam chce sobie zobaczyć, no to zapraszam do opisu kanału. Kolejne pytanie. Będziesz nagrywał CS-a? Czy będę nagrywał CS-a? To jest pytanie takie <clears throat> na które trudno mi odpowiedzieć, bo w CS-a naprawdę dawno nie grałem. Można powiedzieć, że porzuciłem tą grę, bo kiedyś to się nawalało, kiedyś miałem tam Suprema i takie tam nagrywałem później tam parę odcinków na cheatach, które były bardzo <laughs> mocno hejtowane, no ale to wiadomo, nie? No bo kto tam cheatuje w CS-ie, to jest zły i w ogóle. Chociaż jest w pizdu jeszcze tych cheaterów, ale to nieważne. Mógłbym w sumie nagrać normalny odcinek z CS-a, tylko problem jest taki, że ja tak dawno nie grałem, że na moim koncie nie wiem, czy jest jakaś ranga. Jeżeli jest jakaś ranga, to pewnie niska albo w ogóle jej nie ma. I po prostu będę bardzo słabym graczem, więc nie wiem, czy jest sens nagrywać, jak będę grał jak jakiś Silver 1 i to będzie normalnie wstyd. Chyba że jakąś serię od Silvera do Pro Playera, czy coś w tym stylu. Tutaj taki no szybko wymyślone, więc nie wiem, czy byście chcieli zobaczyć takiego CS-a, czy nie. To też bym musiał przeanalizować, tak? Dobra, przejdziemy do czwartego pytania. Czy szanujesz swoich widzów? Proszę Państwa, ja oczywiście jako prawilny youtuber staram się szanować swoich widzów. I jeszcze tutaj może naruszę taki, znaczy naruszę, wspomnę o takim temacie, którym jest odpisywanie na HiPlayu. Buzko, czemu mi nie odpisujesz na HiPlayu? Powiem tak, jak ja wchodzę na HiPlaya i jest dużo osób i wyobraźcie sobie, że 10 osób w tym samym momencie pisze do was siema, siema, cześć, co tam, a ja nie jestem w stanie nagle wszystkim odpisać, bo zdarza się tak, że taka osoba, która chce do mnie napisać, ona nie przestaje, wiecie, wysyłać tych wiadomości, tylko zaczyna spamować siema, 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 siema. Cały masz monitor w siema, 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 siema.
I to jest bardzo ciężko komukolwiek odpisać w takim momencie, bo ja sobie używam komendy ukośnik R, czyli odpowiedź na poprzednią wiadomość i wtedy nie odsyłam wiadomości do osoby, której chcę, tylko do osoby, która akurat mi napisała albo która mi cały czas spamuje siema, pozdrów mnie na odcinku, siema, coś tam. I to jest dosyć trudne. Tak samo proszę was, żebyście się nie pytali, czy na tym Hiplayu, czy gdziekolwiek nagrywam, bo nawet jak będę nagrywał, to wam tego nie powiem, bo po prostu nie chcę, żeby to wyglądało tak jakoś, no nie wiem, czy sztucznie, czy jakoś, że wiecie, że wchodzę na serwer i siema, siema, nagrywam, weźcie mi tam wszyscy, piszcie coś, nie wiem, bo według mnie to jest głupie po prostu. Jak ja wchodzę na Hiplaya, to przeważnie tam gram, nagrywam wieczorami przeważnie, także i tak wam nie powiem, kiedy będę nagrywał, także nawet nie piszcie, nie pytajcie, nie spamujcie, kiedy Buzkaa nagrywa. No, dobra. I piąty zestaw pytań, właściwie ostatnie pytanie zadał, a właściwie poprzedniego nie powiedziałem, kto zadał, więc poprzednie zadał Vectus, także pozdrawiamy. I ostatnie pytanie, pytanie piąte, właściwie piąty zestaw pytań, a właściwie jedno pytanie, takie dwa człony ma jakby, zadał Spider Intro P. Czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz i jak to oceniają? Czy wiedzą? Wiedzą. Jak to oceniają? Nie wiem, w sumie myślę, że nie mają, powiem tak, nie mają nic przeciwko, także ja sobie to tworzę i wszyscy są zadowoleni. Nikomu to oczywiście nie przeszkadza, no bo wiadomo. Każdy chyba robi to, co lubi, także i nikt nie powinien mieć nic przeciwko. Także wiecie, jak jest. O. No, więc myślę, że kolejne Q&A będzie udane. Mam nadzieję, że będzie udane. I cóż mogę powiedzieć? Myślę, że wyczerpałem wszystkie tematy. Zapraszam do oceniania tego filmiku. No i takie jedno ważniejsze pytanie. Czy chcecie CSGO na kanale? Właściwie myślę, że może nawet użyję podkładów z CS-a, z jakiegoś surfu, wiecie, poczuję się jak Agis, poczuję się jak Zebo.pl, Zebo.pl serdecznie pozdrawiam. Jeżeli to oglądasz, no to serdecznie cię pozdrawiam, ponieważ grałem z nim kiedyś, także spoko morda była. No i cóż, trzymajcie się, cześć i do następnego filmu.